Witam w moim najnowszym filmie. Dzisiaj pokażę Wam system Windows dziewięćdziesiąt pięć działający na komputerze oparty o dwurdzeniowy procesor Core dwa Duo E sześć tysięcy trzysta dwa razy jeden przecinek osiem gigaherca, kartę graficzną S trzy Trio, y, kartę dźwiękową Creative C T cztery osiem dziesięć, pięćset dwanaście megabajtów pamięci RAM D D R oraz dyskiem twardym Seagate S T trzy sześć trzy zero A sześćset trzydzieści jeden megabajtów, po sformatowaniu około sześćset. Może się wydawać niektórym, że komputer oparty o tak nowy w cudzysłowie procesor nie jest w stanie uciągnąć systemu operacyjnego z dziewięćdziesiątego piątego roku, ale po odrobinie zabaw typu przekładanie pamięci RAM czy modyfikacja pliku system ini, żeby wykrył poprawnie pięćset dwanaście megabajtów pamięci RAM, udało się. Do zgrywania plików potrzebnych na przykład jako sterownik do karty dźwiękowej musiałem użyć takiego śmiesznego rozwiązania. Konwerter, y, A T A na U S B podłączony do huba U S B do laptopa, bo nie mogłem uruchomić żadnego Linuxa w wersji live, bo po prostu nie było dostępu do dysku. Każdy miał błąd wejścia, wyjścia i musiałem to zrobić przy pomocy laptopa z Windowsem dziesięć. Teraz przejdę do uruchomienia tego komputera. Monitor już jest gotowy, dźwięk też. Widać tutaj procesor oraz pamięć RAM. System uruchomił się poprawnie z dźwiękiem, jak widać i słychać. Pokażę teraz, co pokazuje Everest, program pokazujący różne informacje o konfiguracji komputera. Jest to stara wersja i na przykład nie rozpoznaje procesora dokładnie, tylko jako nieznany jeden przecinek osiem gigaherca.
System operacyjny Windows dziewięćdziesiąt pięć. Nieznany procesor tysiąc megaherców, chipset, pamięć RAM, karta graficzna, S trzy Trio. To chyba S trzy Trio sześćdziesiąt cztery V P C I, tak chyba, jak dobrze pamiętam. Oraz tutaj układ karty dźwiękowej, bo to jest oparte na układzie Ensoniq E S jeden trzy siedem jeden, jak Creative przejęło tą firmę. Teraz pokażę, jak działa odtwarzanie MIDI, że wszystko działa poprawnie, bez najmniejszego zgrzytu. To jest dziwne, zwłaszcza patrząc na to, jak sam komputer jest nowy w porównaniu do systemu operacyjnego. Jak widać, odtwarzanie dźwięku jest poprawne oraz plików MIDI. To właściwie było na tyle z prezentacji działającego systemu Windows dziewięćdziesiąt pięć na komputerze z procesorem Core dwa Duo na Socket siedem siedem pięć. Dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.